Dzień dobry, z tej strony Tomasz Utkowski z EMC for Business. Witam serdecznie na kolejnym webinarze EMC dotyczącym działów rozwoju elektroniki, wprowadzania urządzeń na rynek, oceny zgodności, testów EMC i tych wszystkich rzeczy, o których czasem chcemy nie pamiętać w projektach. Generalnie ten truizm, który powtarzamy, że jak na początku zadbamy o wymaganie, o różne aspekty, dobrze się przygotujemy, to mniej wydamy na to pieniędzy, na poprawki i później, jak już mamy dokumentację techniczną zebraną, to możemy oznakować odpowiednio produkt, umieścić informacje na tabliczce znamionowej, na opakowaniu, w instrukcji obsługi, czyli wstępne sprawdzenie, czy ma to szansę przejść testy. Kiedy następuje wprowadzenie do obrotu? W chwili pierwszego udostępnienia na rynku unijnym, czyli nieważne, czy udostępniamy na rynku polskim, włoskim, francuskim, niemieckim, to jest po prostu wprowadzenie na teren Unii Europejskiej. I to, co mówiłem, bo to też było gdzieś tam pytanie o to w rejestracji, urządzenie radiowe, jakie aspekty musimy zmierzyć, czyli sprawdzamy, czy nasze urządzenie jest bezpieczne dla osób, zwierząt i mienia, zgodnie, czyli już to jest podpowiedź do dyrektywy RED. Pierwsze co, to gotowość produktu do produkcji, a czasem jeszcze się wyróżnia, że gotowość produktu do testów i tak dalej. Czyli schemat gotowy i to też ważne, żebyśmy pisali to w formie dokonanej, że to jest zrobione, zatwierdzone. Czyli schemat gotowy, zatwierdzony, layout gotowy, prototyp wykonany, zmontowany. No bo mamy taki właśnie proces, że hardware idzie swoją drogą, software, development software'u idzie swoją drogą i testujemy sobie te poszczególne elementy, wszystko fajnie i najtrudniejszy moment to jest punkt integracji. Mówi się, że no jak wchodzimy, to nasze widmo, czyli związane, wychodzące z tego wzoru, dochodzi do tych elementów, nie wiem, około 2 giga, no to ta precyzja, te wszystkie elementy związane z bardzo precyzyjnym dobraniem impedancji, kontrolą tego wszystkiego są coraz bardziej istotne. I też zapraszam Was na nasze kursy online, kursy dla inżynierów na naszej nowej platformie kursów wideo. Są zarówno taki general, ogólny EMC Startup, ale są badania EMC, full compliance, rozwiązywanie problemów EMC w projektach, czyli namierzanie przyczyn, takie pre-compliance, projektowanie systemu, czyli automatyka przemysłowa, ekranowanie, prowadzenie tego, szafy sterownicze, I są różne wymagania, tu mi się już ucięły, tam rynek USA, wymagania medyczne i jest mnóstwo też webinarów darmowych, z których wiem, że też korzystacie, więc te nagrania z webinarów, one są dostępne na naszej platformie, tam trzeba wejść, zarejestrować się i mamy dostęp do tych darmowych treści. Możecie się odezwać ręcznie, napisać do nas, co możemy zaproponować, jakie ceny do tej platformy, kursów online, do kalendarza szkoleń. Was zachęcam, żebyście zapisywali się na szkolenia otwarte, jeśli jest taka możliwość. Na LinkedInie, jeśli możecie, możecie nas polubić, gdzieś tam polecić, to jest dla nas bardzo cenne źródło informacji. Ja się nazywam Tomasz Utkowski i dziękuję Wam bardzo, bardzo serdecznie za udział w dzisiejszym webinarze i do następnego.